Reprezentantów Maciej Kot z Val di Fiemme, trzeci w drużynie, na igrzyskach czwarty w drużynie wczoraj. Bardzo dobry występ, dwa świetne skoki, zwłaszcza drugi. Maciek w pierwszej próbie miał 130, w drugiej 135 i to był piękny skok technicznie. Zobaczymy, jak w tej chwili mocne wyłożenie na nartach i także świetna próba powyżej 130 metrów. Zadowolony, nareszcie nie ma tych gestów zniechęcenia, jest pełny gest aprobaty i takie chcielibyśmy widzieć. 133,5 metra na razie najlepiej. Radość polskich kibiców, których tutaj dzisiaj mamy rzeczywiście bardzo dużo, ponad 10 tysięcy mimo tej gorszej pogody. Szkoda, wczoraj słońce 18 stopni, dzisiaj tak jak mówiłeś tylko 9, padający deszcz, ale to nikogo tu nie zniechęca.
Dobre noty dla Maćka od wszystkich sędziów po 18,5 punktu, 3,8 punktu dodane za wiatr. Bardzo dobry skok Macieja Kota. Jesteśmy na drugim miejscu, ale tracimy do Japonii tylko 2,2 punktu. Dobry początek reprezentacji Polski w dzisiejszej rywalizacji drużynowej.
Czekamy na kolejnego naszego reprezentanta, Piotr Żyła. No znowu te dziwne zachowania przy pozycji dojazdowej, ale może trafi, poniesie go wiatr, zobaczymy. Dobry skok, bardzo dobry i zdecydowanie lepiej wylądowany niż Toma Hilde.
No i wydaje mi się, że nawet dalszy niż przed momentem Norwega.
Może być nawet dalszy, byłby w takim razie rekordzistą 141 metrów Piotr Żyła. A więc nie będziemy mu już nic wypominać, tymczasem jemu sędziowie dają po 16,5, a wydaje mi się, że był naprawdę ten skok minimalnie, popatrzmy zresztą, lepiej wylądowany, trochę jakby się późno zreflektowali sędziowie.
No ale Piotrek też miał wiatr pod narty, tylko że trochę słabszy niż Hilde, będzie miał mniej odjętych punktów, 3,3.
Nienaganna sylwetka w locie. Wysoko, bardzo wysoko, pięknie sobie poszybował. I teraz...
Prawie jak na Belikance, gdzie w ubiegłym sezonie zajął trzecie miejsce.
Nie, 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 przepraszam, poniosło mnie, też źle wylądował, <laughs> ale i tak ta odległość jest znakomita, radość Łukasza Kruczka, łączna nota 135 punktów za ten skok, mamy 269,6, wyprzedzamy w tej chwili Norwegów o 11.
Też źle wylądował. Pamiętamy dobry skok Maćka Kota 133,5 metra, bardzo dobry skok Piotrka Żyły 141 metrów. Jesteśmy na drugim miejscu w tym konkursie. Wiele zależy od skoku Klemensa Murańki. Miejmy nadzieję, że to będzie udana próba reprezentanta Polski. No nie do końca udana niestety. Sporo zabrakło do punktu konstrukcyjnego. Popatrzmy na wiatr. No przeszkadzał bardzo Klemensowi. Prawie 0,9 metra na sekundę, nawet ponad 0,9 metra na sekundę. Dodanych 11 punktów, no ale tylko 118,5 metra.
Po tych dwóch świetnych skokach Maćka Kota 133,5, Piotra Żyły z rekordowym 141 metrów rezultatem 118,5 to jest rzeczywiście bliziutko.
Ale będziemy na pierwszym miejscu, tyle że nad Norwegami mamy już tylko 2 punkty.
Już tylko 2 punkty, a mieliśmy przewagę 11. Przede wszystkim zabezpieczać przed kontuzjami zawodników, ochrona kręgosłupa. No ale to są próby, rozmawialiśmy z Maćkiem Kotem, który był tutaj w gronie testujących wyznaczony przez FIS, że powiedział, będą nadal upadki, tylko może jednego guza mniej będziemy mieli i to była cała diagnoza tych zmian. Kilka warstw dołożonych pod kombinezon. Ten kombinezon zresztą przecież przez lata także zmieniał się z centymetra do 0,8, 0,5. Jest w tej chwili najlepsza formuła, 2 centymetry wokół kształtu zawodnika, a to dwukrotny mistrz olimpijski, najlepszy zawodnik tego sezonu Kamil Stoch do pobicia 131 metrów, by wyprzedzić Norwegów, ale myślę, że aspiracje są większe. Też wysoko wyszedł. Jak daleko będzie? No nie było tak daleko, 128,9 metrów, tak mi się wydaje, nie wiem, czy było 130. 127,5 metra Kamil Stoch, za wiatr będzie miał dodane 10,9, ale ten skok nietrafiony.
No ale różnica, jeśli chodzi o dodane punkty między Polakiem a Bardalem, dosyć spora, bo to jest 5,4 punktu więcej Kamila. Skakał w gorszych warunkach od reprezentanta Norwegii. Wylądował niewiele bliżej. No i jesteśmy za Norwegami o 8,6 punktu.
Czyli
Kamila Stocha. Oto sytuacja po pierwszej rundzie rywalizacji. W drugiej finałowej nie zobaczymy Finów.
0,2 punktu i Maciej Kot.
No pierwszy skok Maćka bardzo dobry, 133,5 metra. Wiatr był z tyłu skoczni, miał dodane 3,8. To była czwarta nota w tej pierwszej grupie. Liczymy na to, że Maciek wczoraj w czołowej dziesiątce konkursu indywidualnego w tym drugim skoku także zaprezentuje się dobrze. No skoczył na tą zieloną linię oznaczającą, że być może będziemy bardzo blisko drużyny norweskiej. To był drugi także dobry skok Maćka, 130 metrów w sytuacji, kiedy pod wiatr z tyłu skoczni około 0,4 metra na sekundę będzie miał dodane 4,2 punktu, o mniej niż przed momentem Stjernen. No ale można powiedzieć, tutaj w Planicy Maciek skacze dobrze, zarówno wczoraj w konkursie indywidualnym, jak dziś w tych trudnych warunkach w konkursie drużynowym. 133,5 i 130 metrów, dwa wyniki reprezentanta Polski.
Na którym jesteśmy miejscu? Popatrzmy, noty od sędziów jednomyślne, wszyscy po 18 punktów. Będziemy za Norwegią, ale wydaje mi się, że Maciek trochę odrobił. Tak, tracimy tylko 0,7 punktu.
0,7 tylko.
Brawo dla Maćka.
Odrobił 7,9 punktu, mieliśmy stratę 8.
141 metrów, nowy rekord skoczni, piękne osiągnięcie. Wprawdzie telemarku nie było, choć jak mówił, można było to zrobić. No ale jak
Tam jest kłopot, jest ten gaszący w dalszej części przed wylądowaniem wiatr i tam będzie naprawdę ciężko odlecieć.
wiatr z tyłu.
To dlatego być może Hilde skoczył tylko 117 metrów. Zobaczymy, czy to będzie udziałem kolejnych. Żyła, Desman, Kraus, Kofler będą jeszcze w tej grupie skakać. No, Piotr, ważna próba. Po tym sezonie, który nie opisywaliśmy najlepszymi słowy, byłoby dobrze zrobić coś znaczącego. Są podmuchy wiatru i to jest dobry skok powyżej 125 metrów, na pewno 127, tak mi się wydaje. 141 pierwsza próba, rekord skoczni, a teraz 126 metrów, metr bliżej niż sądziłem i noty po 18. Wyprzedzimy na pewno Norwegów, to jest pewne.
Tak, mało odjętych punktów. Wiatr pokazywał, że wiał, te czujniki pokazują, że wiał pod narty, odjęte 2,8, wyższe noty dla Piotrka zdecydowanie niż za ten pierwszy skok, 17,5, 18 punktów. Będziemy na miejscu pierwszym, tak jest. Mamy nad Norwegią 8,9 punktu przewagi w tym momencie Polska liderem.
Miał odjęte minus 3,7, a dodane aż 11 Murańka, czyli skakali w zupełnie innym świecie skoków. No i zobaczymy w tej chwili. Na progu dźwignął się szybko, dynamicznie i to jest, mogło być jeszcze dalej, powyżej 125 metrów skok Klimka Murańki. Bardzo dobrze wyszedł z progu, dobry lot i później jakby chciał pewniej wylądować 126,5 metra, 2,5 metra bliżej od Norwega. Zobaczymy, ma dodane 1,7 punktu. Noty lepsze aniżeli podczas pierwszego skoku, 17,5, 18, 17,5 będzie miał łącznie od sędziów. W pierwszym skoku miał 51, teraz będzie lepsza nota i widzieliśmy zresztą zasłużenie. Jaka zatem sytuacja? 52,5 i jesteśmy na miejscu pierwszym.
Czy ten skok finałowy w konkursie Kamila, ten pierwszy nie był rewelacyjny, 127,5 metra. Potrzeba ponad 130-metrowej odległości, abyśmy mogli dzisiaj mieć kolejne podium. Jest taki skok Kamila, brawo!
Ależ ryzykował, ale musiał skoczyć powyżej 135 metrów. No i zobaczymy. Tutaj tylko 0,6 punktu będzie miał odjęte, a jest odległość 134,5 metra. 2 metry dalej niż Bardal.
Tak, tylko Bardal miał dodane 3 punkty za wiatr. Kamil będzie miał odjęte 0,4 punktu.
Czyli tu się robi 2,6.
Dzieliło na 0,6, czyli to jest po prostu bardzo niewielka różnica będzie między Polską i Norwegią, ale czy na korzyść naszej drużyny, czy na korzyść drużyny norweskiej, za chwilę się o tym przekonamy. No to będą naprawdę minimalne, minimalne różnice.
To mogą być dziesiąte dosłownie punktu. 131,7.
Pierwszy jesteśmy jednak, 0,3 punktu.
3 dziesiąte, ale dla nas, dla nas.
No niesamowite, niesamowite, brawo! Polska na pierwszym miejscu, czyli jeżeli nic się nie stępie transmisji, był dla Polaków bardzo udany. Triumf Kamila Stocha na Igrzyskach Olimpijskich, zdobycie kryształowej kuli, wygrane konkursy także przez Jana Ziobrę i przez Bieguna. Najwięcej punktów zdobytych w historii występów Polaków w Pucharze Świata. No to wszystko potwierdza, że rzeczywiście trzeba powiedzieć, że
Chcielibyśmy, Marek, żeby to stało się dobrą tradycją, że polski zespół staje na podium różnych imprez, Pucharów Świata, Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich. To szybko ten czas będzie gonił, ale mamy tylu młodych, zdolnych zawodników. Właściwie to zaplecze jest pod ręką, trzy grupy szkoleniowe, o których mówił Łukasz Kruczek. Wszystko jest w polskich skokach poukładane tak jak trzeba i trzeba garściami zacząć z tego czerpać, tak jak to było w tym fantastycznym sezonie, najwspanialszym w historii polskich skoków.
za chwilę trzy najlepsze drużyny, a więc Norwegowie, Polacy, Austriacy na podium. No tak, rzeczywiście, no, Planica dla nas wspaniała. 2009 rok wspominaliśmy, drugie miejsce, teraz znowu miejsce drugie. Po raz trzeci biało-czerwoni na drugim miejscu w zawodach Pucharu Świata. No i po raz trzeci w tej drużynie Kamil Stoch, po raz drugi Piotr Żyła i Maciej Kot. Na razie Norwegowie. No dziś dobra postawa Norwegów, tak to trzeba określić. Liczyli się w tej rywalizacji właściwie od początku konkursu. Skończyli na miejscu trzecim. Największy wkład Andersa Bardala oczywiście, ale i Andreas Stjernen, i Tom Hilde, i Anders Fannemel pokazali się tutaj z dobrej strony.
Znaczy powrót Hildego, oprócz stabilnej, wielkiej formy Bardala cały sezon, to jest chyba dobra wiadomość dla skoków norweskich, no ale dla nas najistotniejsza jest postawa naszego zespołu. Teraz na pewno szczęśliwi, jutro jeszcze jest szansa, żeby sobie dla przyjemności wystartować po raz ostatni w tym sezonie, bez żadnej presji, bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Kamil Stoch zrobił w tym sezonie rzecz tak niezwykłą, tak niespodziewaną, taką w historii sportu rzadką, by zdobyć dwa złote medale, że już naprawdę nie mamy co oczekiwać, że będzie jeszcze coś ekstra. To, co było, było piękne, wspaniałe, niezapomniane.
Tak, Polacy dzisiaj bardzo dobrze, jak mówili w studiu Maciej Kurzajewski i prezes Apoloniusz Tajner. Świetna postawa Piotrka Żyły, nowy rekord skoczni, bardzo dobre skoki Maćka, drugi świetny skok Klemensa, drugi też lepszy Kamila, bo to miało istotne znaczenie, żeby o te 0,3 punktu wygrać z Norwegami. No Austriacy na igrzyskach srebrny medal, drugi w tym sezonie wygrany konkurs w rywalizacji Pucharu Świata, bo wcześniej triumfowali w Lahti. Mimo że przeżywają jakiś kryzys, jeśli chodzi o indywidualne osiągnięcia, oto w tej rywalizacji drużynowej właściwie w ciemno można powiedzieć, że Austriacy na podium być muszą. Dziś okazali się najlepsi. Znakomita postawa Andreasa Koflera, który podobnie jak Stefan Kraft, no dźwigali, można powiedzieć, sukces drużyny austriackiej w znacznym stopniu, czy najbardziej się do niego przyczynili.
To zresztą jest w punktach widoczne przewaga Austriaków. 38 punktów, to jest ponad 20 metrów. Świadczy o tym, że rzeczywiście jest to zespół o niesamowitych możliwościach. Aleksander Pointner ma kłopot z ułożeniem sobie relacji z młodymi ludźmi. Jest zbyt dyktatorski, zapomina o tym, że oni dojrzewają, że zaczynają się liczyć jako postaci życia publicznego. Nie da się już prowadzić zespołu tak, jak się prowadziło młodych chłopców, młodego Schlierenzauera. Dzisiaj on musi być traktowany inaczej. Pointner nie bardzo chce przyjąć to do wiadomości, stąd wiemy z poufnych źródeł, że będzie poszukiwanie trenera, ale to nie jest proste. Aleksander Pointner sam w sobie też jest postacią, która przez dekady doprowadziła do największych w historii austriackich skoków sukcesów, więc też nie można powiedzieć: dziękujemy panu, bo pan nie umie sobie ułożyć relacji z Gregorem Schlierenzauerem. Panowie pewnie będą musieli te relacje, jeżeli Pointner zostanie, ułożyć.
Tak, no zmartwienie Austriaków na pewno jakieś jest. My cieszymy się z tego, że w polskich skokach, jak wcześniej mówiłeś, wszystko jest dobrze poukładane. Trener Kruczek ma znakomite relacje z naszymi skoczkami, współpraca z pozostałymi szkoleniowcami także jest znakomita.
Piękne podium, Austria, Polska, Norwegia. Mistrzowie olimpijscy na czwartym miejscu, Niemcy dzisiaj na pewno w roli wielkich przegranych. Wracając jeszcze jedna dygresja do tego, o czym rozmawialiśmy. Wydaje mi się, że bardzo ważnym elementem budowania grupy polskich skoczków jest uczenie ich dojrzałości. To są profesjonaliści, rewelacyjnie się zachowują ci młodzi ludzie i można powiedzieć, że Łukasz Kruczek okazał się wielkim dyrygentem, który ceni solistów, potrafi dać życie swojej orkiestrze i to wszystko.